Siemaneczko widzowie, witam was w nowej serii Survival. No, sorki, że nie prowadzę tamtej serii, ale widzę, że wam się ta seria już nie podoba, więc zaczniemy sobie z nową serią. I ogólnie poczekajcie, bo jeszcze włączę sobie ustawienia, żeby mi dni pokazywało. Bo zawsze zapominam to włączyć na początku. Więc teraz, no dobra, zaczynamy. Jak chcecie kolejny odcinek, to oczywiście musi być 5 lajków. I ogólnie, no, tamta seria wam się głównie nie podobała. No, zauważyłem, wiecie dlaczego? Że jak zaczęła się już budowa bazy, no to było nudno, bo cały czas byliśmy w jednym miejscu, prawda? Było nudno, bo cały czas byliśmy w jednym miejscu i nic nie robiliśmy. Więc dzisiaj będzie troszkę więcej eksplorowania i w ogóle postaramy się w tej serii nawet przejść smoka. A w ogóle zauważyłem, że tam wioska jest, więc sobie najpierw zrobię podstawowe itemy i potem pobiegnę do tej wioski szybko. Zlutuję tą całą wioskę i wtedy możemy już dalej wyruszać. No wy chyba nie chcecie, widzowie, żebym ja po prostu siedział w miejscu i po prostu nic nie robił. Raczej chcecie, żebym ja coś robił, prawda? Żebym eksplorował coś. Więc piszcie w komentarzach, czy na przykład mam na jakąś wyprawę iść, czy coś. A ja po prostu staram się was posłuchać. W komentarzach piszcie po prostu, że mam na przykład iść w tamto miejsce lub mam na przykład iść w tamto miejsce. Że na przykład nudzi wam się trochę ta baza, że nie mam tam nic do roboty, więc po prostu powiedzcie, że mam się po prostu na przykład stamtąd wyprowadzić. Napiszcie to w komentarzach, a ja posłucham się was. No, chcę, żeby też się wam to podobało, a nie tylko żeby mi się to podobało. Ale dobra, już przestanę gadać i zrobię sobie na razie podstawowe itemy. Dobra widzowie, to był taki krótki wstęp. No, to był taki krótki wstęp i raczej będzie to shorts, więc my się widzimy w następnym odcinku. Narka.